Codziennie mnie przywożą, bo ja źle chodzę, się wywracam.
A, pani się wywraca, tak.
Jest, proszę pana, i telewizja, i komputer, i co kto życzy sobie.
Tak.
Ja nie przyjeżdżam, ja sama przychodzę.
A
Ale że z Alzheimerem też są osoby, mówi pani?
są ludzie z Alzheimerem, tak?
Bardzo. Większość jest właśnie.
A większość ma Alzheimera.
Tak, 7 lat już ja to przychodzę.
A już 7 lat.
8 nawet już, tak.
8 lat. I co, zadowolona jest pani oczywiście, skoro tyle lat.
I ja jestem za 8 lat chodzę, no.
No tak, to musi być pani zadowolona.
Przychodzę, no bo dobrze jest tutaj, dobrze, nie można powiedzieć.
A w karty gracie też sobie czasem?
A mamy i warcaby, i szachy, i w karty, kto co. Tak robimy i czasem trochę tańczymy, czasem trochę <laughs> śpiewamy, a
Aha.
Wieczorki jakieś są, tak?
śpiewamy.
No tak, tak.
Sala duża, no.
Ta sala jest duża, bardzo ładna.
Sala jest piękna. Sala jest piękna.
No bo stare budownictwo to zawsze jest dużo powietrza, bo wysokie są.
Wysokie. Czyli z rana pani przyjeżdża o której mniej więcej?
O 9 rano ja muszę czekać na dole.
Aha, na busik czy...
Tak. To przyjeżdża, jest pan kierowca, który...
A o której pani wraca do domu?
O 3:30 już jestem na pewno.
Dobra. To jakby coś to powiedzieć, ja też nie rozumiem. Dobrze. Dobra. Tu. Tu, bo nam drzwi zamknęły. No dobrze, wie pani co, ja zrobię tak. Proszę, jednak mimo wszystko jak pani...
To jest do zajęć rehabilitacyjnych dla starszych osób.
Tego trzeba utrzymać. Ale chciałabym, żeby to istniało. Chciałabym, to istniało i każdy właściwie dzień to jest taki, jesteśmy albo nie jesteśmy. Smutna jest przyszłość, ale ja się nie dam. No. Zobaczymy. Ja tak się lekko nie
Nie poddasz.
Jak zaczynałaś, to wynajęte?
poddaję. Tak, to jest gminy.
To jest gminy.
To jest gminy. Cały ten teren.
Gminy, aha, gminy żydowskiej.
Tak, to jest. I wszyscy mi odmówili, więc w tym roku zostałam bez absolutnie grosza dotacji, bez żadnych pieniędzy. I odczuwam to bardzo, dlatego musiałam zwolnić ludzi. Zwolniłam najważniejszą osobę tak naprawdę, bo terapeuta zajęciowy to jest ta osoba, która jest
Jaki budżet, Ewa, byłby ci potrzebny? Znaczy,
na wszystko. Taki, jaki miałam <coughs> 8 lat temu, tysięcy miesięcznie budżetu, łącznie z pensjami, ze wszystkim, to teraz to mam budżet, ja wiem, może 5 tysięcy na
18 A ile osób?
Złotych.
I na 3 pensje.
I na ile pensjonariuszy?
Na 3 pensje i na 25 pensjonariuszy.
25 pensjonariuszy.
To się w ogóle, to nie jest,
To żadne pieniądze po prostu.
to jest nierealne, co ja mówię teraz, ale ja z takich pieniędzy naprawdę żyję. Tych pieniędzy naprawdę nie mam. Naprawdę nie mam i ja mówię, każdy dzień dla mnie jest właściwie być albo nie być. Ja to mówię już głośno, bo kiedyś to się wstydziłam. Właściwie nie mogę się wstydzić, dlatego że to, co było zależne ode mnie przez tyle lat, to się bardzo dobrze trwało. No, gmina też nie ma pieniędzy
Ty od 10 lat to prowadzisz już, prawda?
i tak, od 9, od 2002 roku.
Sama rozwinęłaś to.
Sama to założyłam, sama wymyśliłam. No, jakby to jest takie moje dzieło. To jest Dom dziennego pobytu pod dobrą gwiazdą.
Daniel, weź tam się drzwi.
Ona jest dobra, ta gwiazda jest naprawdę
Ładnie się nazywa.
Ona ma 6 ramion.
dobra.
Jaki ten adres?
Tak, sześć ramion.
Adres?
Pomorska 18.
Aha.
Łódź.
Pomorska 18, Łódź.